Witam wszystkich w dzisiejszym nowym odcinku, a przed nami Aston Martin Valkyria 2021 rok. Słuchajcie, musiałem nagrać sobie ten filmik, bo mam taką serię jak w realu, a że był update, to stwierdziłem, że któryś z nowych aut również dodam. Padło na Aston Martina. Oglądałem również o nim bardzo fajny film na YouTubie, tam z 16-20 minut trwa, ale chłop bardzo dużo o nim opowiadał. Jest to, jakby on to nazwał, bolid F1, seryjnie produkowany bolid F1 na drogi. Wygląda tutaj nieziemsko. Pytanie tylko, czy wygląda tak samo. Przybliżmy się. Pytanie, czy wygląda tak samo w rzeczywistości? Pewnie tak. Wrzucę również jakieś zdjęcia. O, tutaj w ogóle obniżymy się lekko. Bardzo ciekawe światła. To wystaje w ogóle, wiecie, nie? To są LEDy, które wystają jeszcze za samochód. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Postaram się, żeby było. Tego akurat nie zauważyłem. Tego detalu nie zauważyłem, jak grałem normalnie. Jest to też półelektryk, z tego co kojarzę, bo też nie zagłębiałem się, a sam film oglądałem dawno temu. Dorzucę link oczywiście do niego. Sam sobie wygląda, no wygląda cudnie. Ja sobie wziąłem w kolorze pomarańczowym, dostępne są jeszcze zielony, lekko niebieski z jakąś wstawką i chyba jeszcze jakiś jeden. No ogólnie wygląda pięknie, pojedyncza wycieraczka, na górze karbon. Światła też bardzo fajnie wyglądają. Przedni spoiler, również karbonowy. Ja tu oczywiście nic w nim nie dodawałem, nic nie zmieniałem, tylko z przodu tam wziąłem rejestrację, usunąłem. Przejdźmy do środka i zobaczmy, jak w środku się siedzi. Jesteśmy w środku. W środku jak w bolidzie. Siadamy sobie w fotelku kubełkowym, trochę niżej, nogi mamy trochę wyżej, gaz, hamulec. Mamy też pasażera. Pasażer może sobie do nas wsiąść, jest w takiej samej pozycji. Co mnie urzekło, to na filmie ta kierownica tu z wyświetlaczami i masą przycisków. Nie wiem, jak to będzie widać. Tu mamy start, stop i inne różne fajne rzeczy. Przepraszam bardzo.
I inne fajne bajery. Nie wiem, do czego to służy. Tutaj mamy jakiś wyświetlacz, nawigacja, media, czyli taki po prostu <laughs> wyświetlacz z Androidem. Ogólnie środek jest bardzo fajny. Bardzo przyjemnie to wygląda. Tutaj możemy sobie rączkę podtrzymać. Drzwi nam się otwierają do góry. Oczywiście moja wiedza na temat samochodów nie jest jakaś niesamowicie wielka, więc to są takie tam wrażenia, jak to wygląda na VR-ze. Tu mamy wszystko karbonowe, to jest kamera chyba tylnia, tak, która nam pokazuje tył. Tu po prawej stronie ten mały wyświetlacz. Nie wiem, co to jest. No i na plecach nic nie widzimy, bo mamy tu wszystko zablokowane, więc pytanie, skąd jest to lusterko i co ono nam daje? Bo tu albo jest jakaś nieścisłość, albo lusterko też jest wyświetlaczem, który pokazuje nam, co jest z tyłu, bo tu no nie ma możliwości, żeby, proszę ja was, podejrzeć, co jest z tyłu, to cały tył jest zabudowany, nie ma nic. Wygląda sztos. Wejdźmy teraz do jakiegoś wyścigu i mam nadzieję, że <laughs> dacie lajka pod tym filmem, bo wykosztowałem całe 4 miliony, miałem 4,5, także wywaliłem się ze wszystkiego. Wywaliłem się ze wszystkiego i będę sobie dzisiaj powoli odrabiał te pieniążki. Ale mam nadzieję, że to docenicie i mówię, zostawicie minimalną łapkę. Wejdźmy sobie tutaj, wybierz z garażu. A, nie mogę, także wypożyczymy sobie też pomarańczowy. Niczym się w zasadzie nie będzie różnił, tak? No i mamy to. Aha, dobra, czyli teraz już wiadomo, od czego jest ten wyświetlacz. Wyświetlacz jest od tylnej kamery i mamy go po dwóch stronach. Jest to po prostu elektroniczne lusterko. Bardzo szybki samochodzik. To jakąś karę dostanę. Ta kierownica jest naprawdę sztosem. Postaram się, żeby jak najmniej było wyświetlane, ale chyba tak się nie da. Zmiana biegów, która jest tu w tym aucie, to jak to przechodzi, to majstersztyk.
Wygląda naprawdę jak na dokumencie, który oglądałem. Podrzucę tam oczywiście z tego dokumentu jakieś wstawki, żebyście się mogli zobaczyć, jak to wygląda w Gran Turismo, a jak to realnie wygląda.
Oh, the vibrations coming through my bottom are strangely pleasing. Oh, <laughs> this engine just wants to rev. This is so beautiful.
Ile jest podobieństw, ile jest sprzecznych rzeczy, ale wydaje mi się, że tu raczej wszystko będzie się zgadzało. No feeling samochodu niesamowity. Najlepsze to i tak wiecie co jest, no ten licznik tutaj. On mi robotę robi jak nie wiem co. Dobra, zróbmy sobie jedno... Dobra, tu się jeszcze porozglądam. I kolejne okrążenie to będzie okrążenie faktyczne. Może spróbuję wam pokazać bardziej tutaj dół auta, nie wiem jak to się nagra. Bo ja wiecie, jak ja gram, to ja widzę tak wszystko dokładnie, bo tu mogę sobie wszystko spojrzeć. Kawałki zakrętów, które gdzieś tam mi wystają, które są niedostępne normalnie na monitorze, mogę sobie zobaczyć, bo mam taką możliwość, żeby sobie tak smukle przekręcać tą głową, ale to jedno okrążenie tak spróbuję jak najniżej głowę trzymać, żebym ja coś widział, ale żeby było wszystko widoczne. Ogólnie grałem już to, bo chciałem sobie zobaczyć, jak ten samochód sobie radzi. Minuta 23 chyba mam czas na ekranie. Na takim normalnym wyświetlaczu. A tu zaraz zamykam się i robię główne okrążenie. Zobaczymy jak wyjdzie, trzymajcie kciuki i może się uda złoto. Także tak wygląda, proszę ja was, Aston Martin Valkyria z 2021 roku. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.